Yo, cześć siemanko, z tej strony Wilgu. Dzisiaj trochę w innym miejscu się widzimy, ponieważ mamy do zrecenzowania słuchawki od Savio, a dokładny model tych słuchawek to Savio Vertigo. Już pomijam fakt, aby nagrać ten odcinek, to musiałem wykorzystać głośniki, aby robiły mi tutaj za statyw, ale mniejsza, dźwięki tak macie dograne osobno, więc chill. Przechodząc do sedna tego odcinka, słuchawki przychodzą nam w takim pudełku, tak zwykłe pudełko, co prawda podoba mi się tutaj nadruk na tym pudełeczku, zaskoczył mnie fajnie. Ja też już wcześniej otwierałem te słuchawki, aby sobie sprawdzić i przetestować oczywiście same słuchawki. W dotyku no są spokojnie, coś tutaj jakiegoś takiego, wiecie, chińskiego plastiku czy coś. Ogólnie są to słuchawki na USB. Kabel jest w przeplocie, bardzo dobrze zresztą, oraz kabel ma jakieś 2-4 metra, więc dosyć sporo. Jest dosyć długi i każdemu wystarczy. W zestawie oprócz samych słuchawek dostajemy gąbeczkę na mikrofon. A jak już jesteśmy przy mikrofonie, to nie podoba mi się jedna rzecz. Po prostu mikrofon jest, myślę, że trochę za krótki. Co prawda nie przeszkadza to w niczym, ale jednak jest trochę za krótki. Co prawda możemy sobie go wginać w jakiekolwiek strony. Dodatkowo w kablu mamy wbudowany pilocik, który umożliwia nam ściszanie bądź podgłaśnianie dźwięku, wyłączenie bądź włączenie podświetlenia. Tak te słuchawki mają podświetlenie, ale do tego przejdziemy później. Możemy sobie jeszcze wyłączyć całkiem dźwięk, no i dać muta sobie na mikrofon. Warto dodać, że słuchawki są zamknięte, dzięki czemu fajnie wygłuszają oraz nasze ucho wchodzi do środka. Słuchawki są regulowane. Cena aktualnie za te słuchawki wynosi jakieś 118 zł bodajże, także myślę, że jest to dobra cena, jak i adekwatna co do tych słuchawek. Wszystkie linki do tych po prostu słuchawek oczywiście macie w opisie. No i to już jest koniec odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. W komentarzach możecie pisać również swoje opinie na temat tych słuchawek, albo co po prostu o nich myślicie. Na następne recenzje oraz odcinki już się powiem, że już się tutaj zaopatrzę w statyw. I no, i ja się z wami żegnam, no i do następnego. Siemka.